W Fortnite do zdobycia jest cały pakiet skinów, jest to skin, lotnia i kill-off i możesz odebrać ten pakiet skinów całkowicie za darmo. W tym materiale powiem Ci, jak zrobić i szczególnie warto to obejrzeć, dlatego że ta promocja kończy się już za 2-3 dni i jest to troszeczkę zapomniana promocja, bardzo mało osób wie o tej promocji, a naprawdę dużo osób może skorzystać. Promocja jest skierowana do graczy Fortnite'a i krok po kroku pokażę Ci, co musisz zrobić, żeby odebrać te skiny i niestety nie jest ona skierowana dla wszystkich, ale powiem, kto może wziąć udział w tej promocji i naprawdę bardzo duża część graczy, jak może nawet nie większość, będzie mogła wziąć w tym udział, więc warto sobie to ogarnąć. A pamiętajcie, że jeśli wzięliście udział w tej promocji, odebraliście cały pakiet skinów za darmo, to koniecznie wpiszcie kodzik SayKamstar w sklepie, walnijcie subika, łapeczkę. Jeśli wpiszesz mój kodzik SayKamstar w sklepie i napiszesz mi to w komentarzu, że używasz mojego kodu, to ja przypnę Ci serduszko, dzięki. A teraz o co chodzi, o jaki pakiet chodzi? Już Wam oczywiście pokazuję. Ja sobie włączam, mam ustawiony. Wchodzimy tutaj, no i to jest właśnie oto skinek, który jest za darmo dla graczy Fortnite'a. Zawiera on właśnie jakby trzyelementowy pakiet i jest to ten skin, jest to właśnie z zestawu pływaków. Dodatkowo również mamy taki kilof, jak widzicie, taki również w motywie niebieskim, no i również taką lotnię. To wszystko odbieracie za darmo, nie musicie właśnie mieć ani karnetu, ani ekipy, tylko musicie sobie ogarnąć jedną rzecz, zaraz wam powiem, jak to wszystko zrobić. No i generalnie pakiet właśnie wygląda w ten sposób i jest naprawdę spoko. Nie ma tutaj akurat żadnych styli, ani nic w tym stylu, ale sama rzadkość tego skina jest właśnie fioletowa, tutaj mamy właśnie zielone rzeczy, także wartość tego pakietu no jest dosyć duża, do tego, że kosztowałoby w sklepie ponad 2000 V-dolców, jak nie nawet koło 3, więc naprawdę spoko. Skin prezentuje się mega fajnie i teraz pokażę go wam oczywiście w grze, jak będzie wyglądał. No i powiem wam jakby dokładnie, co krok po kroku musicie zrobić. Ja osobiście ten pakiet polecam, bo jak widzicie, ja go mam odebranego, wszystko działa, nie jest to żaden scam, faktycznie można sobie go zdobyć i ja szczerze polecam, tak jak mówię, wziąć go, no bo naprawdę fajna pamiątka, fajny skin, no i on nie będzie właśnie już dostępny za promocja, nie wiem, czy da się go kupić w sklepie, czy nie, raczej nie, jest to po prostu unikatowy skin, który tak naprawdę za 2-3 dni już się nie da go zdobyć. A z czym jest związana ta promocja? Jest to promocja związana z Intelem, no i polega ona na tym, że jeśli kupiliście sprzęt Intela, czyli na przykład procesor z 9, 10 bądź 11 generacji, to możecie odebrać to całkowicie za darmo. Dlatego na początku mówiłem, że nie jest to dla każdego, no musi mieć jakiś sprzęt. Ale co jest fajne w tej promocji, że wy jako gracze nie musicie specjalnie jakby kupować tego na przykład procesora, żeby odebrać ten pakiet za darmo. Dlatego, że jeśli na przykład macie kogoś w rodzinie, macie jakiegoś wuja, kolegę, tatę, mamę, kto po prostu kupił sobie na przykład laptopa, kupił sobie na przykład właśnie ten procesor, to po prostu dzięki niemu możecie odebrać to za darmo. Także po prostu podpytajcie się, jeśli wy nie macie, prawdopodobnie ktoś w rodzinie kupował, szczególnie, że ta promocja jest, tak jak mówię, objęta 9, 10, 11 generacja, także jeśli ktoś kupował procesor bądź od Intela jakiś sprzęt, no po prostu w ciągu ostatniego chyba roku, czy dwóch, czy nawet trzech, na spokojnie możecie odebrać właśnie te rzeczy, no bo te rzeczy już po prostu wyszły dużo, dużo wcześniej, więc jeśli ktoś kupował komputer, coś miał, to prawdopodobnie będzie mógł Wam dać kod. A teraz jak to odebrać i jak to wszystko działa. Jest to w 100% legitna promocja, no i polega na tym tutaj pierwsze co wbijacie w link w opisie, no bo to jest strona, na której odbieracie bonus. Odbieracie ją nie przez stronę Epic Games, tylko przez stronę Intela, bo tam musicie dokonać rejestracji sprzętu. Jak to robimy? Wchodzimy sobie pierwsze co w link, który jest w opisie. Następnie mamy tam Intel Digital Hub, coś takiego i po prostu tam się logujemy, rejestrujemy, zależnie czy macie konto. No i jeśli się zarejestrujecie, to po prostu przychodzi Wam e-mail potwierdzający na wasze konto, no i tam po prostu wbijacie i swoje konto aktywujecie, że to Wy założyliście konto. Krokiem trzecim jest uaktywnienie właśnie tej promocji, czyli po prostu wbijacie już po zalogowaniu się i potwierdzeniu konta na tą stroneczkę, którą macie w opisie i tam po prostu wybieracie jakby taką zakładeczkę, gdzie macie do odebrania promocję i tam będzie jakby ta strona Was pytała o parę rzeczy. To są po prostu pytania typu właśnie czy masz kod, czy nie, tam wybierasz, że nie masz kodu, no i następnie będziesz miał wypełnić cały taki schemacik, to Ci zajmie może 5 minut max, gdzie kupiłeś właśnie ten sprzęt, na przykład czy to w jakiś sklepie z Polski, czy z jakimś innym, czy przez stronę, po prostu wypełniasz tam, gdzie to kupiłeś, oceniasz właśnie tam sprzęt, bo tam będzie również krótka taka ankieta, przynajmniej była jak ja odbierałem, no i potem powinno być coś takiego, że po prostu tam pobierasz takie urządzenie, taki malutki program, który skanuje, czy na pewno w Twoim komputerze jest jakby zgodny z promocją procesor. I to od razu mówię, nie jest żaden wirus, nic z tych rzeczy. Ja tą promocję robiłem już jakiś czas temu, tak naprawdę parę miesięcy temu i nic mi się nie stało. Jest to oficjalny software Intela, także tutaj się macie co martwić. On również komputera nie obciąża, nic z tych rzeczy. On po prostu tak naprawdę przeskanuje Wam w 5 sekund komputer, no i będziecie mieli napisane, czy możecie brać udział w promocji, czy nie. Jeśli możecie, to potem po prostu wypełniacie resztę rzeczy, tam po prostu sobie wszystko to ogarniacie, tak jak mówię, to jest maks 5 minut, no i następnie, jeśli wszystko już zrobiliście, no po prostu będziecie mieli dostępny kod do jakby Fortnite'a, jak będziecie mieli cały pakiet tam przedmiotów, no i to po prostu dostaniecie albo na maila, ja z tego co kojarzę, chyba dostałem na maila, po prostu po wypełnieniu wszystkiego dostaje się na maila takie jakby kodziki, no i po prostu to sobie aktywujesz właśnie tam na stronce Epic Games, albo po prostu łączysz konta i sobie to aktywujesz. Nie wiem, jak to dokładnie teraz jest, dlatego że tak jak mówię, ja to robiłem już parę miesięcy temu, także być może coś się zmieniło, aczkolwiek no pewne jest to, no że wszystko po prostu działa i bez problemu możecie sobie to zrobić, także ja osobiście polecam. No i tutaj też z tego co kojarzę, kiedyś właśnie widzowie mieli tam lekkie problemy z tym, że na przykład nie wiedzieli, jak to zrobić, jak odebrać tą promocję i też były lekkie na przykład problemy z potwierdzeniem maila. Odpowiadając na pytania, jeśli na przykład było tak, że nie dostaniesz maila potwierdzającego, to po prostu poczekaj parę godzin, no i powinieneś go dostać. Jak ja robiłem konto, jak ja właśnie tam ogarniałem tą promocję, no to było tak, że było trzeba na tego maila poczekać parę godzin, bo po prostu serwery były przeciążone. Kolejną sprawą jest oczywiście to, jak ten kodzik właśnie odebrać i jak zarejestrować ten procesor. Tam macie wszystko po kolei rozpisane i też cała lista procesorów, która łapie się jakby do tej promocji, jest po prostu rozpisana na ich stronie, także jeśli wbierz w ten link, który Ci tam podałem, to po prostu jest cała lista procesorów, możesz to sprawdzić, ale również, tak jak mówię, możesz sprawdzić to za pomocą tego programu, który podczas tam właśnie rejestracji będzie Cię prosił, żeby pobrać, no i on Ci też na ekranie po prostu wyświetli, czy bierzesz udział w promocji, czy na przykład Twój sprzęt jest nie tak, ale tak jak mówię, jeśli kupowaliście komputer w ostatnich tutaj miesiącach, czy nawet właśnie tam roku, dwóch, to na pewno powinniście się na to łapać, no bo baza tych procesorów, która bierze udział, jest naprawdę, naprawdę mega duża, no i myślę, że każdy kogoś w rodzinie ma, kto po prostu jakiś tam sprzęt zmieniał i będzie mógł sobie wziąć ten udział w promocji. No i tutaj odnośnie jeszcze tego, czy wy musicie mieć to na swoim komputerze, czy nie. Tak jak mówiłem, nie musicie mieć tego na swoim komputerze, żeby odebrać. Dlaczego? Dlatego, że są dwa sposoby. Pierwszy sposób, no po prostu na przykład jeśli twój rodzic kupił, czy tam właśnie brat, czy ktoś komputer, możesz po prostu u niego sobie to szybko zrobić, to tak jakby cała ta operacja odebrania tego pakietu zajmuje 5-10 minut maksymalnie, więcej wam nie zejdzie, no i robicie to u niego na kompie, odbieracie i macie to. Albo druga sprawa, możecie poprosić na przykład, jeśli ktoś mieszka daleko od was na przykład, przypuśćmy, nie wiem, jakaś ciocia czy coś, no po prostu sobie dogadacie się z nią, żeby ona wam to zrobiła. Tutaj żadnego problemu z tym nie ma, dlatego że tak jak mówię, jest to mega, mega po prostu proste i to zajmuje chwileczkę. No i po prostu podaję wam kodzik na tego skina, czy tam po prostu loguje się na wasze konto i wam to odbiera i wtedy macie to. I tak mówię, to jest właśnie unikatowy skin, on prawdopodobnie już się nie powinien pojawić i też jest naprawdę wartościowy skinek, no bo raz, jak widzicie, wygląda mega spoko. Na kolejna sprawa, że tak jak mówię, jest to kolor fioletowy skina, więc to są po prostu troszeczkę już takie droższe skiny. On koształby parędziesiąt złotych właśnie cały ten pakiecik, więc myślę, że szkoda troszeczkę jakby było go nie odebrać, szczególnie, że są to ostatnie dni. I dlaczego też nagrałem o tym film, skoro już kiedyś nagrywałem. Fakt, kiedyś właśnie nagrałem już na ten temat skina, na ten jakby temat skina, pakietu, jak to odebrać, ale było to, uwaga, uwaga, parę miesięcy temu i na kanale raz, że jest dużo, dużo więcej nowych osób, które właśnie dopiero zasubskrybowały i o tej promocji nie wiedzą, bo ta promocja wygasła tak naprawdę totalnie, hype na nią już dawno, dawno temu, ludzie w ogóle nie wiedzieli o tej promocji już od jakiegoś czasu. No a druga sprawa jest, że ta promocja się już skończyła na początku sierpnia, 1 sierpnia z tego co wiem ona się skończyła, ale Intel wraz z Epic Games postanowili przedłużyć tę promocję do 15 sierpnia, także można odbierać tego skina przez jeszcze właśnie parę dni. No i tak mówię, mega spoko jest to, że oni to przedłużyli, no bo jeśli ktoś na przykład kupił komputer w ostatnim czasie, a dużo osób mi pisze, że kupuje komputery, no po prostu możecie jeszcze z tego skorzystać, bo promocja się już kończy i już raczej nie będzie przedłużana, także koniecznie weźcie udział, bo tak jak mówię, no szkoda po prostu takiego skinka przegapić, mi się mega podoba, kilof jak widzicie mega ładny, lotnia ładna, no po prostu nic tylko brać. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, dajcie znać, kto odebrał ten pakiecik, pamiętajcie, subik, łapeczka w górę oczywiście na filmiku, kodzik SayKamstar w sklepie, Instagram, Discord w opisie, wbijajcie. Życzę łatwego odebrania pakietów, do następnego, trzymajcie się, siema.